Uczę się w klasie trzeciej MZ, monter zabudowy. Po skończonej szkole planuję otworzyć własną działalność gospodarczą o profilu budowlanym.
Na praktykach w Centrum Kształcenia Pracy mamy wiele zajęć. Poznajemy różne techniki montażu płyt, malowania, układania kafelek i posadzek, a także tapetowania różnych powierzchni z zastosowaniem najnowszych metod. Są to ciekawe zajęcia i wymagają dużego skupienia. W tym roku zdaję egzamin zawodowy.
Kształcimy zawodowców.
Zawód murarz-tynkarz. Do zakresu czynności realizowanych przez rzemiosło murarskie należy wykonywanie prac związanych z wznoszeniem budowli. Murarz to specjalista zajmujący się wznoszeniem ścian z cegieł, kamieni, elementów betonowych, gipsowych, ceramicznych i innych materiałów budowlanych. Oprócz ścian może wykonywać także schody, filary czy stropy, układać na ścianach elewacje, wykuwać otwory. Murarz może również kierować pracami rozbiórkowymi i je przeprowadzać. Tynkarz to rzemieślnik zajmujący się nakładaniem warstwy tynkarskiej, wapiennych, cementowych, żywicznych, alabastrowych oraz tynków suchych, np. płyt gipsowych, na ścianach i stropach budowli. Elementarną umiejętnością tynkarza jest samodzielne sporządzanie zapraw tynkarskich. Musi znać rodzaje składników kruszywa, piasku, wapna, cementu, gipsu, barwników, z których wytwarza zaprawę, zwłaszcza przy zaprawach na bazie żywic. Zawody murarza i tynkarza zostały połączone w jeden i tym samym stał się on profesjonalistą bardziej pożądanym na rynku budownictwa. Murarz-tynkarz zajmuje się analizowaniem rysunków roboczych i na ich podstawie ustalania położenia elementów murarskich w budynku, posługiwania się dokumentacją projektową oraz instrukcjami wykonania zapraw tynkarskich, stawianiem fundamentów, ścian nośnych i działowych, łęków i sklepień, filarów, kanałów dymowych i wentylacyjnych oraz innych elementów budynków. Ocenianie przydatności materiałów do wykonywania robót murarskich, przygotowywanie zapraw, obsługiwanie maszyn budowlanych stosowanych w robotach murarskich, wykonywanie z różnych materiałów murów, łuków i sklepień, wykonywania murów zbrojonych, osadzanie stolarki okiennej i drzwiowej oraz elementów ślusarki budowlanej to umiejętności zawodowe specjalizacji murarz-tynkarz.
Nauka w zawodzie murarz-tynkarz trwa 3 lata, w trakcie których uzyskujesz kwalifikacje zawodowe. Po ukończeniu szkoły możesz kontynuować naukę od drugiej klasy liceum ogólnokształcącego dla dorosłych lub uczestniczyć w kursach kwalifikacyjnych. Znaleźć zatrudnienie w przedsiębiorstwach budowlanych wykonujących usługi dla budownictwa, hurtowniach, sklepach z materiałami budowlanymi. Będziesz niezbędny przy pracach związanych z murowaniem ścian oraz tynkowaniem na każdym etapie budowy. Możesz również prowadzić własną działalność gospodarczą. Kończąc Zespół Szkół Inżynierii Środowiska i Usług w Elblągu, nabywasz uprawnienia zawodowe w zawodzie murarz-tynkarz.
Zespół Szkół Inżynierii Środowiska i Usług w Elblągu mieści się przy ulicy Obrońców Pokoju 44.